No to witam serdecznie na kanale tiglab. Dzisiaj odwiedzi nas kolega, który przyjechał z forum po zakup swojej spawarki. Zobaczcie, jaki model wybrał. Jest to kemppi 235 AC DC. Będzie tutaj sobie w warsztacie na tym urządzeniu pracował. Dzisiaj mu pokażemy, jak się spawa tym aluminium, bo jeszcze styczności z aluminium żadnego nie miał. No i omówimy mu tutaj panel sterowania, bo dość mocno jest rozbudowany. Tak samo do palnika założyliśmy części pod małe części, bo to jest 20 wodna custom, małe części pod spawanie aluminium, bardzo fajnie się na tym spawa. Także zobaczycie, on jest naprawdę mega elastyczny, więc tutaj precyzja pracy będzie na wysokim poziomie. No i zabieramy się za omówienie panelu sterującego. Czy maszynę mamy już włączoną? Tu mamy główne menu, po którym się przesuwamy. Klikamy. Domek, no to znaczy, że pokazuje nam jakieś tam parametry wstępne po włączeniu urządzenia. Tutaj mamy fajny tryb Weld Assist. W zależności od materiału, jaki spawamy, czy to jest czarna stal, czy nierdzewka, czy aluminium, możemy sobie po kolei wszystkie parametry ustawić, jakby samo nam podpowiada. Czy taka jakby synergia. Czy wybieramy to aluminium, grubość blachy będziemy spawać na przykład 4 mm. Typ złącza, no to mamy tutaj doczołowe, pozycja PA. No i mamy zadane, że zalecane jest 137 A, gaz argon 9 litrów, elektroda 3,2. No my będziemy mieć 2,4, więc także tutaj nie potrzebujemy 3,2. Przy dłuższym cyklu na pewno by 3,2 się przydała, no ale to my chwilę będziemy tylko spawać. No i materiał dodatkowy aluminium 2,4, no i prędkość tam spawania liniowa około 190 mm na minutę. Dajemy zastosuj, czekamy, aż maszyna przetworzy nasze dane. Dziękuję, zobaczcie, w automacie od razu ustawiła nam częstotliwość AC oraz jakby balans, czyli to wtopienie w materiał. Dwutakt, możemy to wszystko później ewentualnie sobie pozmieniać. Zaraz zobaczymy, jak na tym trybie spawa to aluminium. Także zaczynamy. No i mamy ten drut 2,4, palniczek, zobaczcie, można bardzo fajnie go trzymać. Guzik jest wyczuwalny, więc lecimy.
I nam studzi. I spoinka się ładnie świeci. No teraz zobaczcie, tam więcej w ustawianie wchodziłem, bo można jeszcze ustawić to wolniejsze opadanie na dwutakcie, żeby tego lekkiego krateru nie było.
Opadanie, żeby...
No ale zobaczcie, jest niska częstotliwość, fajnie czyści z tlenku, no spoinka jest taka fajna, szklista. Materiał też był specjalnie usmolony, taki czarny, bo to jest takie, no widzicie, zabrudzenia są jeszcze z oleju, także też chciałem pokazać, że balans tutaj działa na wysokim poziomie. Zobaczcie tutaj na jak kulkę, na tą, jak się zrobiła przy aluminium, ona się ładnie świeci, więc nie była żadna utleniona. Gaz też musi być długi, żeby ona się właśnie nie utleniła, ma być cały czas taka srebrna, świecąca. No i co? No i za chwilę siada nasz kolega tutaj, który zakupił tą maszynę i pokażemy mu. Doświadczenia jakieś w TIG-u ma, więc tutaj myślę, że problemu nie będzie.
Pierwszy raz w życiu aluminium spawam, także...
No, ale jakieś doświadczenie widzę masz, tam spawałeś nierdzewkę, nie?
<laughs> Ale też niewiele.
Tutaj trzeba dłużej drutem jechać, bo nie wiem, czy zauważyłeś, że z początku miałeś ten drut bardziej na płasko, a jak ci się kąt nie wyrabiałeś, on ci się robił bardziej pod takim ostrym kątem i już gdzieś źle ci go było podawać, nie?
<laughs> No. Tak. Ale widać, że jeziorko mi wyprzedzało, a po prostu palnikiem muszę troszeczkę szybciej może, nie?
Tak, tak, tak. I staraj się delikatnie zawsze, jak będziesz spawał aluminium, troszeczkę nie jak w nierdzewce palnik tak na płasko, tylko bardziej jak przy pionie, no.
Aha, czyli bardziej pod kątem prostym, tak?
Przy pionie, tak, bardziej pod kątem prostym. A jak przyłbica?
Nie, no w porządku, w porządku.
Optrel, dobra widoczność
Nie, to dobra widoczność, szerokie pole widzenia, także normalnie tak jakby bez przyłbicy widać ładne kolory.
i wszystko naturalne. No to dobra, no to popróbuj sobie jeszcze teraz, już sobie weź tym palnikiem, bardziej wypionuj go i spróbuj sobie jeszcze raz.
No, wszystko naturalne. Mhm.
Chyba że dłuższy drut mogę ci dać, jak chcesz.
Nie, nie. Tak bardzo, na tyle co nie będę długiej spoiny robił, ale...
No to dobra.
Tak znowu jest bardziej płasko idzie.
Tak, bo teraz idzie bardziej płasko, bo materiał już przyjął temperaturę. Najpierw ja chwilę spawałem, zagrzało się, za chwilę ty.
Aha. No tak, czuć już tutaj po prostu materiał.
Tak, specjalnie też dałem ci grubszą blachę, żeby tak nie trzeba było szybko zasuwać z drutem, no bo by się zaraz zapadało.
Tak. Ale jak na pierwszy raz to chyba nie jest tak źle.
Nie, no jest luks, jest luks. To jeszcze kwestia, wiesz, że można te parametry korygować.
No i trochę mi utrudnia kamera, że <laughs> po ciemku startuje.
<laughs> To takie lekkie utrudnienie.
<laughs> Lekkie utrudnienie.
No to dobra.
Nie, w porządku. To...
Zaraz jeszcze menu ci pokażę dokładnie. Chcesz pachwinkę jeszcze z jakąś spróbować?
No możemy spróbować. Nie, niestety ja muszę popatrzeć, jak wy to robicie. Dobra, już widzę, co na pewno zrobiłem źle na początku, że chwilę zanim ona złapie temperaturę na starcie, nie?
Dlatego ci zostawiłem kawałek.
No.
<laughs> Siadaj.
<laughs> No trochę węższy niż wasz. Witam serdecznie. Mam na imię Krzysztof. W sobotę w tamtym tygodniu odmówiła posłuszeństwa moja wysłużona maszyna. Dlatego poprosiłem kolegów na forum o jakieś namiary na kogoś, kto mógłby mi pomógł. Wszyscy zgodnie polecali pana Radka. Także szybki kontakt w sobotę. Ogarnęliśmy temat i dzisiaj odbieram następcę mojego poprzednika. Także mam nadzieję, że będzie służyć równie dobrze i ułatwiać pracę.
Bardzo fajnie tutaj ze strony pana Radka. Można tu, zaprosił mnie, żebym mógł sobie potestować sprzęt na miejscu, zobaczyć, żeby nie kupywać kota w worku. Także polecam serdecznie. Super kontakt, cena też super i w ogóle jestem mega zadowolony. Także dziękuję bardzo za polecenie.